Witajcie w dzisiejszym filmie. Po, po sporej przerwie postanowiłem coś, coś nagrać tutaj. Dzisiaj będzie takie oprowadzenie, co tutaj się zmieniło przez ten czas z królikami, ale to nie będzie głównym, yy, głównym tematem tego filmu, bo głównym tematem yy, będzie rok od założenia kanału, który będzie dwudziestego dziewiątego września. Więc jak tutaj oprowadzę to wszystko, to możecie, to wtedy będzie tutaj powiedziane o tym wszystkim. Więc może zacznijmy tutaj od tej klatki. Te młode są to młode samicy, którą miałem pokazać na sto subskrypcji. Jednakże przez to, że nie nagrywałem, nie miałem jakoś czasu też, też pokazać jej. Ale to są jej młode. One mają już, już dwa miesiące mają. Jest tu ich szóstka. Siódemka. Siódemka tu jest ich. To są właśnie młode po tej samicy. To jest samica baran francuski, srokacz, a odmiana barno to jest niebieski. Tutaj są niebieskie po, po właśnie po tej samicy wiedeńskiej. Ona y, wtedy, co pokazywałem ostatni raz, to chyba miała pierwszy miot, a tutaj już ma właśnie drugi. Y, tym razem jest czwórka. No i fajnie się odchowują. Oby tak dalej. To będzie dobrze. Y, tutaj zaraz pod nią jest y, ta samica czarna. Ona jest taka trochę wystraszona. Ale tutaj ona ma też młode swoje. Widać nawet było tego brązowego. Jest jeden taki brązowy. Jak będzie okazja jakoś, to, to ja pokażę właśnie też. Tutaj w klatce, co był główny samiec, jest teraz jego syn. On ma teraz, skończył we wrześniu siedem miesięcy.
Właśnie prawdopodobnie po nim będą następne młode tej baranki. Zobaczymy, jak to się sytuacja rozwinie. A i w ogóle, bo to też nagrywałem film z tego, z tych, z tych poideł. Nie pamiętam, ile to wtedy było zrobione, czy to wszystko już było zrobione. Tutaj muszę tą sprężynkę przynieść, bo odstaje. Ale spisuje się dobrze. Nie narzekam, więc, więc yy, zadowolony jestem z tego, że to zrobiłem. Tutaj zaraz w tych, yy, w tych boksach jest ta samiczka yy, czarna, to jest właśnie siostra tego, tego samca, co tam jest w tej klatce. Tutaj zaraz obok niej jest młoda samica, prawdopodobnie pomieszana jakaś z Belgiem, tak mi się wydaje po, po uszach. Zobaczymy, jak to będzie, jak urośnie, bo ona ma dopiero trzy miesiące, więc malutka, malutka. Tam jest ten, ten królik o umaszczeniu jak zając. No tutaj jest na górze wiadro właśnie z wodą, tam do tego, do tych poideł. Tutaj jest właśnie ten, ten samiec, co był sobie w klatce. Wcześniej to był na jego miejscu właśnie ten syn, ale go przeniosłem, bo trochę się zapasł, więc niech sobie zrobi trochę. Pobiega tutaj. Zawsze będzie miał trochę więcej miejsca niż w tej klatce. No i to tak tutaj sytuacja wygląda. Raczej nic ciekawego innego się tutaj za bardzo nie działo. Więc to tutaj chyba było tyle z tego tutaj oprowadzania. Ale chciałem też wspomnieć, co tutaj na ten rok od powstania kanału. Więc pomyślałem tak sobie, że fajnym pomysłem byłoby zrobić jakiś taki albo jeden dłuższy film, typu godzina, albo no kilka, kilka takich krótszych, typu dwadzieścia pięć albo dziesięć minut i wrzucić je na przykład po go-, godzina po godzinie albo jakoś tak, że w jednym dniu. Yy, nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie. Yy, jak dobry, to możecie napisać w komentarzu. I też przy okazji, yy, yy, jeśli ktoś ma pomysł na filmy, jakie by można nagrać właśnie, yy, tylko w, tak w miarę Szybko i żeby tak były do zrealizowania też w miarę szybkim tempie. No bo zostało dziewięć dni tak naprawdę, bo dzisiaj jak nagrywam to to jest dwudziesty, więc a dwudziestego dziewiątego jest, jest rok od powstania, więc tego dnia też chciałbym, do tego dnia chciałbym się też wyrobić, bo te filmy muszę też wrzucić, ale y, osobę, która zaproponuje jakiś, y, jakiś temat filmu lub nawet pomysł, y, wymienię ją na początku filmu, y, napiszę na wstawce takiej, kto jest y, pomysłodawcą tego filmu, więc myślę, że też ciekawa inicjatywa. No. Więc jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, to piszcie. Też będę wynagradzał serduszkami. No i to tyle by było chyba z tego filmu. Możliwe, że następny jeszcze jakiś film nagram przed tym dwudziestym dziewiątym, ale to już raczej jakiś z tej, z uprawy papryki, bo też tam sezon niedługo będzie, no w sumie jest na półmetku, jak nie lepiej. Papryk już sporo zebrałem też. Głównie to są te ostre. No słodkiej za dużo w tym roku nie mam. Możliwe, że na drugi rok trochę więcej po, po, posieję. Ale dobrze, to by było już na tyle w tym filmie, więc yy, widzimy się w następnym.